Tak, słucham?
Dzień dobry, Kowalczyk Marcin mówi, ja z panią Karoliną rozmawiam.
Tak, przy telefonie.
Dzień dobry, proszę panią, ja pani odpowiedziałem na, na Facebooku, e, na pani komentarz. E, mój link jest Agnieszka Klejna-Kowalczyk, to moja żona na Facebooku. Ja pani, ja pani odpowiedziałem, że dziękuję pani za słowa, za słowa prawdy, bo widzę, że pani tutaj tak dość, dość...
Nagrywam tą rozmowę, nie? Nagrywam, bo przed chwileczką, przed chwileczką miałam groźbę, nie?
Dobrze, dobrze.
I nie, i nie zdążyłam, nie zdążyłam tego nagrać.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Oburzony pan mnie wysyła do psychiatry, nie? Biegał z kamerką po markecie, y, tutaj poka- y, pokazywał, jak policjantów należy legitymować.
Nie, bardzo.
Zwróciłam się z nim do niego, zwróciłam się, widzi pan, jaka jestem zdenerwowana? Zwróciłam się do niego o pomoc w wyznaczenie na, na jakiegoś adwokata, żeby móc się odwoływać od tych wszystkich wyroków, które oni narzucali nam, a on mi dzisiaj będzie mówił, szanowna pani, proszę usunąć to, co, co pani umieszcza. Teraz pana wysłucham.
Tak, proszę panią, bardzo dobrze, że pani nagrywa, ja wyrażam na to zgodę bez żadnego problemu. Jeszcze raz się przedstawię, moje nazwisko Kowalczyk Marcin. E, proszę panią, ja e, obserwowałem pani wpisy na, e, pod filmikami Potockiego e, i co chciałem powiedzieć i dlaczego do pani dzwonię, bo widzę, że pani jest taką dość aktywną kobietą. E, proszę panią, no mamy bardzo dużo dowodów na, na Potockiego, jak okrada ludzi, jak okrada suwerenów. E, między innymi sami jesteśmy poszkodowani w tej sprawie, bo my jesteśmy rodziną z Irlandii, nie wiem, czy pani śledziła Potockiego. E, przylecieliśmy na, na dowodach suwerena do, na lotnisko na Nowy Dwór Mazowiecki i od tego się zaczęła nasza historia z Potockim. I on wyłudził od nas kilkaset tysięcy złotych i teraz to wszystko, e, teraz to wszystko będziemy ujawniać krok po kroku. Dotarliśmy do ludzi e, też pokrzywdzonych przez Potockiego. On to jest po prostu oszust, wyłudzacz. On wyłudza od ludzi pieniądze, a tutaj się kreuje na nie wiadomo, na nie wiadomo kogo tak naprawdę i okłamuje przede wszystkim ludzi. I, i, i powiem pani, pani szczerze, że chciałem, chciałem do pani napisać, jak się z panią skontaktować, ale znalazłem wiadomość, <laughs> gdzie pani sama podała numer telefonu i mówię, zadzwonię.
Oczywiście, bo ja wszędzie podaję ten numer telefonu, bo ja jestem prawdziwą Polką, a nie tymi oszustami, celebrytami, którym wypełniono Polskę, żeby przejąć ją w białych rękawiczkach, proszę pana.
I mówię, no to się wszystko zgadza, to się wszystko zgadza i teraz, i teraz mówię, no chociaż zadzwonię panią, poinformuję, że są takie dowody, bo nas już jest, nas już jest, nas, nas już jest kilkoro, a z tego co wiem jest nas dużo więcej ludzi pokrzywdzonych przez, przez tego człowieka. No to jest po prostu, nawet nie wiem, nawet nie wiem jak to określić, jak słucham, jak słucham, jak on, jak on się wypowiada w tych swoich filmach, to że krew się gotuje, to jest mało.
No.
To jest mało. On, na, on nas zostawił, my jesteśmy na chwilę obecną rodziną bezdomną, bezdomną rodziną z małym dzieckiem.
E, także proszę, proszę sobie wyobrazić, jakie on ma intencje i on o tym bardzo dobrze wie. To jest, to jest taki hosztapler, jakich, jakich mało, jakich mało w Polsce, a ci, co mówią prawdę na e, komentarzach, to on ich nazywa trollami, ale to już nadchodzi ten czas, to już nadchodzi ten czas ujawnienia tej prawdy i my też, my też się grupujemy. Ja czekam tutaj na spięcie, na spięcie po prostu pewnych, pewnych sytuacji, bo ludzie, ludzie, powiem pani szczerze, że mimo tego, że są pokrzywdzeni przez niego, to boją się powiedzieć prawdy.
No tak, no bo to zastraszanie, widzi pan, że to zastraszanie jest na każdym kroku.
I no tak, on też, on też w swoich filmach tak naprawdę zastrasza ludzi, a przede wszystkim ich obwinia o wszystko.
No.
On tutaj się kreuje na nie wiadomo kogo, jest tak naprawdę nikim, a kreuje się na nie wiadomo kogo i przy okazji okrada ludzi. Po prostu okrada ludzi bez skrupułów i to są, to są osoby, wie pani, to są osoby w różnym wieku, to są ludzie z całej Polski, tutaj nie ma żadnego powiązania, każda sytuacja jest indywidualnie różna. No naprawdę, żeby to wszystko opowiedzieć, to trzeba by było usiąść przy stole i spędzić ze dwa dni, żeby to wszystko opowiedzieć.
Nie wiem, czy pan słuchał, przerwie panu, nie wiem, czy pan słuchał filmiku, jak zadzwonili do mnie o, nie wiem, chyba dwudziestej pierwszej wieczorem w niedzielę i próbowali mnie wkręcić w coś, co jest po prostu y, nielegalne, bo y, jakim on jest prezydentem, chciał, żebym ja pojechała do Ostrowa, bo stamtąd pochodzę.
Tak.
Nie znali tutaj faktów, bo y, tak jak on tam opowiadał, ten jego koleś, że kończyłam szkołę y, zawodową. Oczywiście, ale nie wiedział, jaką klasę kończyłam, nie wiedział nic, bo ja nie wszystkie fakty udostępniam na Facebooku. I nie mogą sobie zerżnąć tutaj z Facebooka wszystkiego, co ja robię, bo po prostu udostępniam to, co ja chcę, a nie to, co ludzie zadaniowali chcieli przeczytać. I tutaj jak mnie próbowali kręcić, ja mam jechać do Ostrowa i tę klimę stamtąd wyjąć.
Mhm.
Przyjdzie czas, to pudły wezmę i wywalę tą Żydówkę z tego Ostrowa. Ale nie teraz, żeby komu, żeby ktoś w moich plecach i ja jestem za wolną Polską, a on sobie partię zakłada, a on tutaj pieprzył, jak słuchałem wczoraj, pieprzył tych głupot, tak jak pan mówi na tym filmiku. On już nie wie, czy on jest prezydentem, czy on chce być prezydentem, czy on chce wejść po prostu cud w plecach tego rządu, że tylko żryć, żryć przy kocie, jak wszyscy to robią do tej pory.
No tak, tak, tutaj jest, no i po prostu chcą, y, tu będzie kontynuacja, będzie, no oni chcą kontynuować do, dojenie e, do ludzi, dojenie Polaków. A tak naprawdę to, to Bardzo, bardzo zastanawiająca postać ten, ten cały Potocki. To jest bardzo zastanawiająca postać. E, nie wiadomo, kim on jest tak naprawdę.
No oszustem jest, oszustem, cebularzem z Kalisza, bambrem, bo tam wielu takich pozostało i po prostu tam dużo cwaniaków było.
Bo pani...
To są pozostałości też wszystkich tych no, cwaniaków, którzy przed wojną, po wojnie byli. No tak jak w tym filmiku tam było ukazane, jest to kolejny, jak to był Nikodem Dyzma. To jest właśnie, to jest prawdziwe oblicze. Tak, tak.
Tak, ale wie pani, to jest, co jest ciekawe, bo jak ja mam kontakt z tymi ludźmi pokrzywdzonymi przez, przez niego, w sensie wyłudzę, wyłudził od nich pieniądze, tak? I to są różne sumy, różne sumy, po sto tysięcy, po pięćdziesiąt tysięcy. Jest nawet informacja, że jedną, jedną kobietę wyciągnął od niej pół miliona złotych i e, e, ta kobieta jest teraz w zakładzie psychiatrycznym, bo on tam się dowiedział, że ona się kiedyś leczyła psychiatrycznie, to wykorzystał ten fakt i obrócił to, e, obrócił to przeciwko niej i ta kobieta, e, bo ona już, no co się dziwić, no tyle pieniędzy, e, zawierzyła mu, pożyczyła i, i ona po prostu w jakieś furie, furie dała, no i on to wykorzystał. Ta kobieta siedzi w zakładzie psychiatrycznym, ale abstrahując od tego, proszę panią, w każdym przypadku jest taka sytuacja, że on się wypytuje o nieruchomości.
No,
On jeszcze mało tego, on jeszcze mało tego próbuje przejmować e, nieruchomości.
jak na Żyda przystało.
I teraz, i teraz wie pani, ja nie wiem, czy pani słyszała o tej jego fundacji e, Prometeusz. To, to jest, to jest też bardzo ciekawa fundacja. Ja nie wiem, to jest, czy to jest bezpośrednio jego fundacja, ale on jest zaangażowany w tą fundację Prometeusz, więc proszę, proszę się przyjrzeć. To jest, to jest fundacja pomocy starszym ludziom, więc już więcej nie będę musiał mówić.
Mhm, mhm.
Także, także, no, bardzo ciekawa postać, a wydaje mi się, że tego człowieka trzeba odkryć jak najszybciej, bo widzi co ludzie, ludzie zawierzają w to, co on mówi. Nie znają go kompletnie, tylko pokazał się człowiek, który bardzo dobrze mówi i mu zawierzają. Teraz jest e, te wszystkie darowizny, e, że ludzie się nie zainteresują tym, te konta są potwierane, przecież to są prywatne konta.
Ale wie pan co, świadomość, <clears throat> przepraszam, świadomość ludzi naprawdę była y, bardzo mała. I tutaj y, ta manipulacja, która wystąpiła na całym świecie, że rzucili tego kowida. Wcześniej y, wszyscy chcieli się uwolnić od y, takiej partii, od takiej partii. Mnie na przykład Marcin Bustowski, przecież on mnie oszukał, y, nie, na, nie finansowo, bo ja nie, nie przekazuję żadnych finansowych datków na żadne organizacje, na nic, ale tutaj oszukał mnie po prostu jako kobietę, jako sołtysa. Ja dobrej wierze zbierałam do podpisy.
Cały czas o usunięciu trucizn z rynku, z rynku polskiego. Ale ja bym chciała na całym świecie przestały te trucizny działać, wyjaławiać tą ziemię. I to jest szeroki temat. I ja dzisiaj piszę na Messengerze, będę pracowała. No, to jest inny oszust. Tych oszustów jest pełno, pełno. Ja panu przykład oszustów pełno.
Ale to jest tak samo jak Socha, Bustowski jest jak Socha. No ja też znam przypadki, że na bardzo...
So, Socha to też filmik nakręcony, jest też nakręcone nagranie, jak mi się odgraża. No jest kolejny temat.
Właśnie, czyli, czyli no żyjemy w bardzo ładnej obłudzie.
No, yy, później Sześć Boże. Na dwa listy moje nie powiedział.
Tak.
No to jest cały szereg. Teraz udostępniałam opiechu. No celebryta nie odpowiedział. Ja jestem jedynym człowiekiem, który postawił się, naprawdę postawił się systemowi. Jak sołtys odmówiłam robienia maseczek. To sekretarka mi, jak oddzwoniłam do niej, to mi powiedziała, pani nie jest od myślenia, tylko od wykonywania poleceń. No to jak weszłam do gminy, to tam się trzęsło. No i co z tego? Warszawka polecenie wydała i mnie usunęli jako sołtysa. I to radni, zdrajcy, cała lista zdrajców radnych i Witold Maciołek przy tym yy, tego się dopuścił.
Mhm.
Pan się nie zagłębił pewnie dokładnie w to, co ja zrobiłam od dwóch lat, co robię.
Mhm.
Od trzech lat, bo no.
Znaczy nie, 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 bo ja, ja, ja panią, ja panią wyhaczyłem całkiem niedawno, że tak powiem, całkiem niedawno.
Tak, tak jak ja wczoraj wyhaczyłam ten filmik po prostu o tym prawdziwym obliczu Potockiego, które ktoś udostępnił dzień wcześniej.
Mhm.
No.
Mhm. No tak, zgadza się, zgadza się. No i proszę panią, no dlaczego wie pani co, może pani sobie, nie wiem, e, zapisać ten mój numer, gdyby pani coś robiła e, odnośnie Potockiego, to e, ja mam też bardzo dużo do powiedzenia na temat, na temat tej postaci. To jest tak ponura postać.
Ja na pewno, na pewno dzisiaj udostępnię tą rozmowę, bo jest to kolejny dowód na to, że jesteśmy oszukiwani, że po prostu musimy się im dobrać do tyłków, ale jak się im dobrać, skoro sądy są nielegalne? Ja już to udowodniłam w sądzie w Szamotułach.
Mhm, mhm.
Cały, całe sądownictwo jest nielegalne. Nie potrafią wykazać tutaj yy, odpowiednich dokumentów na to, że są legalni. Jak mogą być legalni, skoro są firmami? Więc jakiekolwiek oddawanie do sądu tutaj w Polsce nie ma sensu. Yy, oni w ogóle podpisali yy, taką, yy, takie teraz brakło mi słów, w Hadze podpisali ten nielegalność tam dokumentów, więc oni sobie wystawiają dokumenty wichajsterek, wystarczy, że wichajsterek podpiszą, że podpis elektroniczny i oni za nic nie ponoszą odpowiedzialności. Tak jest w sądach, tak jest tutaj w urzędach i we wszystkich organach władzy, które są obecnie na terenie Polski.
No zgadza się, zgadza się. I teraz wie pani, e, e, wie pani co mi się...
No to gdzie ich mamy podać?
E, jest bardzo ciekawe to, co on mówi, że zaprasza wszystkich swoich hejterów do biura na rozmowę. Więc e, jestem bardzo ciekawy, czy e, przyjmie zaproszenie ludzi poszkodowanych przez niego, od których wyłudził pieniądze, bo chcielibyśmy mu zadać, e, zadać masę pytań, a przy okazji wywołać go do tablicy, bo wie pani, lepiej było e, nie wrzucać sobie e, jakichś tam przykrych spraw, tylko to wyjaśnić, wywołać tablicy i po prostu to wyjaśnić, bo my, ludzie pokrzywdzeni, mamy już naprawdę dość. Ja jeszcze raz podkreślam, on zostawił e, moją rodzinę w takiej sytuacji, że jesteśmy rodziną bezdomną, z małym dzieckiem. I on o tym bardzo dobrze wie. Jego poczynania zmusiły do tego, że musiałem wyjechać za granicę, żeby ratować sytuację mojej rodziny. Ja w tym momencie nie y, widzę swojej rodziny od y, stycznia, tylko i wyłącznie przez człowieka. On zna bardzo dobrze y, tą sprawę, bardzo dobrze tą sprawę. Suwereni też znają tą sprawę, bo pamiętają filmiki, jak my nawet występowaliśmy u niego, y, rodzina poszkodowana w Finlandii, odnośnie tego zatrzymania w Nowym Dworze Mazowieckim na dowodzie suwerena. A nikt nie zna całego przebiegu sprawy, który miał miejsce przez ostatnie dwa lata. Nasze zatrzymanie miało miejsce prawie dwa lata temu, a to, co się działo potem, i podkreślam, że całe, całą tą sytuację em, objął nas takim parasolem ochronnym sam pan Potocki, obiecywał nam, że ta sprawa dla niego jest priorytet, priorytetowa, że on zrobi wszystko, żeby ta sprawa została wyjaśniona. I proszę panią, to jak on tą sprawę przeprowadził, a my mu zawierzyliśmy. My mu zawierzyliśmy tak, jak zawierza mu w tym momencie masa ludzi, masa terenów. My mu też zawierzyliśmy, zaufaliśmy i pewne rzeczy działy się na przysłowiową mordę, bo myśleliśmy, że stoimy pod odpowiednim parasolem.
A okazało się, że wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie. Ale to, jak się, jaki był przebieg tego wszystkiego i jak to się wszystko zakończyło i na jakim etapie jest na dzień dzisiejszy, to proszę panią, w długim czasie, bo my źle czujemy, że nie ujawniamy prawdy.
Mhm. Urwało mi, na, urwało mi nagrywanie, urwało mi nagrywanie, ale będziemy rozmowę kontynuować i, i, i czekam na rozwiązania tych wszystkich, bo to, co, to, co się dzieje, to, to jest nie do pojęcia.
Mamy, mamy,
To jest nie do pojęcia.
yy, tak, dlatego, dlatego, wie pani, ja jestem chętny nawet wziąć udział w jakiejś debacie, w jakiejś rozmowie, bo ja nie mam zamiaru, ja nie mam zamiaru ukrywać prawdy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wie pani, nie, prawda jest tylko jedna, prawdziwa, to jest prawda.
Tak.
A kłamstwo nie, nie może być kłamstwo prawdziwe.
Mhm.
A to, czym się ten człowiek, to są kłamstwa.
Tak.
To są po prostu kłamstwa. Proszę panią, proszę wyobrazić, że ten człowiek nawet bo przeciąga w czasie. On mi odda te pieniądze, on mi oddaje te pieniądze proszę, z tygodnia na tydzień. Przekłada i mówi zupełnie inne historie.
Ale, ale wie pan, wie pan, na co oni liczą?
Zupełnie
Że oni wejdą po prostu do polityki, że oni zostaną tutaj po prostu wybrani i taki Potocki albo wejdzie do polityki i on po prostu pozamiata Polaków i on panu zamknie usta. On pana też odda do psychiatryka, rozumie pan? Jak on dostanie ten mandat społeczny, który oni sobie wykombinowali na jesień, no to on będzie się czuł znowu królem. I to jest szwindel.
inne. Wydaje się, myśli pani, że on się dostanie?
No nie dostanie się, bo nie będzie wyborów, bo ja cały czas bojkotuję te wybory, bojkotujemy. Ja czekam, kiedy Andrzej Duda ogłosi te wybory. Teraz wszystko stanęło na ostrzu noża.
Mhm.
Nie, nie są w stanie uruchomić teraz tych, no nie wiem, czy nie są w stanie, ale myślę, że się boją. Wczoraj u Kaczyńskiego na przykład zostały odblokowane komentarze i możliwość wrzucania zdjęć, czego wcześniej nie było możliwości. Więc teraz ich wszystkich chcą prawdopodobnie pozamiatać, no i podstawiać tych swoich następnych. No i taki Potocki ma zaufanie, cztery czterysta czterdzieści pięć chyba osób było oglądających, jak wczoraj te filmiki zrobiłam tam zrzuty ekranu, no to już jest jakieś poparcie. I ci ludzie po prostu idą, zagłosują na tego debila, za przeproszeniem.
A pani, a pani mówi, że teraz pani miała jakiś telefon z groźbami?
Tak, przed chwileczką jak y, pan zadzwonił, to przed chwileczką dzwonił taki pan w okolicy, bo wystawiłam jego zdjęcie. Został dyrektorem kultury, Domu Kultury. No a wcześniej biegał z tym aparatem i nagrywał policjantów, jak to, dlaczego w markecie y, kontrolują. Ja myślę, że to była ustawka, nie?
Mhm.
No, bo tych ustawek było mnóstwo.
Mhm.
Tych ustawek było mnóstwo. Ja jako jedyna w Gorzowie, jak stałam ze stoiskiem, bo ja w ogóle jestem zielarzem, technikiem farmacji, tutaj w ogóle yy, yy, bojkotuję ten cały syf, który jest na rynku polskim i też yy, cały czas ich ścigam o usunięcie skrzypów w saszetkach z rynku polskiego. Także wszystkich profesorów już ujawniłam, wszystkich jak są połączeni, jak po prostu wszyscy się sprzedali.
Ale proszę panią, jaka to jest, jaka to jest, to jest po prostu zorganizowana grupa przestępcza, bo po to...
Ale oczywiście, że tak. Za tym stoją Anglicy prawdopodobnie. Tak jak kiedyś nas podczas drugiej wojny wystawili, tak teraz nas wystawili. My jesteśmy bogatym narodem.
Mhm. Mhm.
Ja mieszkam w Puszczy Noteckiej i tutaj są złoża ropy i gazu. Cały czas wydobywane, proszę pana. W Sowiej Górze pan sobie może to wrzucić w internet. Cały czas jest wydobywana albo ropa, albo gaz. Nie wiem, bo ja nie wejdę na zakład i nie sprawdzę tego.
Mhm.
I to jest walka. To jest walka, proszę pana.
Tak, ale jeszcze, wie pani co, będę musiał na chwilę wyjść z auta, bo ja jestem w pracy też teraz, ale to dosłownie na chwilę będzie głośniej, bo bardzo miło się z panią rozmawia.
No. No.
Pani to jest, jest dużo, dużo, dużo ciekawych informacji, ale tak jak, tak jak powiedziałem, gdyby pani, gdyby pani coś, nie wiem, organizowała, czy jakiś wywiad, czy by pani...
Ja nie organizuję, na chwilę obecną nie organizuję jakby spotkań z ludźmi, bo na te spotkania mogą przyjść po prostu podstawieni ludzie. I wtedy może dojść do jakichś nieciekawych, wie pan, na chwilę obecną nieciekawych interwencji, czy policji, czy tam różnych służb, czy, czy kogoś po prostu. Więc na chwilę obecną jedyne jak się organizujemy, to po prostu upubliczniamy to wszystkie działania tych wszystkich po prostu ludzi, którzy działają na szkodę narodu polskiego. I tyle panu mogę powiedzieć. Jeśli dojdzie do jakichś spotkań, jestem gotowa usiąść przy jakimkolwiek stole, jak pan mówi. Jest moje takie w ogóle wyobrażenie, to jest powołanie Zgromadzenia Narodowego. I wtedy my będziemy decydować o tym, co będzie na terenie Polski. Do tego zgromadzenia będą zaproszeni wszyscy prawdziwi Polacy, ale nie Polonia amerykańska, która też już próbowała zniszczyć.
No.
No, no widzi pani.
No.
To ta agencja działa dość ostro.
No oczywiście, że tak. Ja, ja bym panu mogła tu cały dzień, ale nie mam za bardzo też roz... cały dzień, bo mam, jest tak zbierania plonu. Jestem jedynym e, rolnikiem, który zbierał dziewannę bez opłat i to kontynuuje, a reszta po prostu wszystko poszło tak, jak im kazali. A teraz się atakuje rolników, że zatrute świnie sprzedają, że karma jest zatruta. To jest, wie pan, to jest...
Da mi pani chwileczkę, sekundkę, dobrze?
Tak, tak.
Good morning, sir. How are you today? <laughs> Dobrze, dobrze, już jestem. E, to pani mówi, że pani jest e, zielarzem?
Tak, ja jestem zielarzem, technikiem farmacji. Wypowiedziałam posłuszeństwo w zeszłym roku. Chudek mnie chciał wystawić z Cichockim. E, wypowiedziałam posłuszeństwo w gminie. Weszłam do sądu w Szamotułach. Sędzia został postawiony do pionu. Do tej pory nie ma żadnej reakcji na to. Żadnej. W marcu czy w kwietniu, bo już teraz nie pamiętam, kiedy były święta, w kwietniu to chyba było na początku kwietnia, policja chciała mnie zamknąć za to, że przyjechałam na stoisko w Szamotułach i postawiłam samochód przy toaletach, nie na parkingu i nie opłaciłam tego haraczu, który oni zbierają, bo to jest haracz. W każdym mieście poustawiali sobie te budki do zbierania pieniędzy i uważają, że to jest słuszne.
Mhm.
Ja się z tym nie zgadzam. Także sprzedawałam na przykład zioła na rynku w Sierakowie, na środku rynku. Przyleciał pan z urzędu gminy, wystawił mi mandat za handel na środku rynku dwieście pięćdziesiąt złotych. Nie zapłaciłam tego mandatu, nie płacę, nie reaguję, nie płacę im podatku od zeszłego roku, nie płacę za śmieci, bo to nie ja jestem producentem śmieci, także wątków u mnie znajdzie pan mnóstwo.
Mhm. A bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. A pani mi powie, jaki pani ma stosunek do prawa naturalnego?
Prawo naturalne, owszem, tak, ale nie to prawo naturalne, które wprowadził tutaj yy, znowu Irokez i pozostali.
Arian?
Be, p, karta praw człowieka jak najbardziej obowiązuje i tutaj W H O może sobie skoczyć na drzewo, jeśli cokolwiek zmienią w tej powszechnej deklaracji praw człowieka.
Mhm. No bo są, są ludzie, są ludzie, co działają w, w Polsce też prawem naturalnym, tylko też trzeba przesiewać.
Nie działa żadne prawo, co oni, co oni panu głupoty opowiadają, to jest kolejna grupa y, wzajemnej adoracji, jak Potocki.
Mhm.
Nie działa żadne ich prawo naturalne. Oni chcieli utworzyć e, dziesięć tysięcy chyba e, autonomii, żeby przejąć Polskę.
Autonomii.
E, no, no bo wtedy wie pan, jest pan autonomią i tak jak pan stracił pieniądze, tak samo tutaj wchodzi ko, e, panu kilku z baseballami i mówi: wynoś stąd, bo ta autonomia nie należy do ciebie. Bo jeśli pan stworzy autonomię, nikt pana już nie chroni.
E, tak, ale wie pani, ale e, prawo naturalne nie musi się wiązać z tym, żeby zakładać autonomię. To nie znaczy, że
Oczywiście, że tak.
ja nie popieram autonomii, absolutnie.
No, no, ale oni to wszystko powiązali. Ja panu próbuję to uzmysłowić, że oni to y, wszystko powiązali. Był tutaj ten, y, no teraz zapomniałam jak on tam, co, co właśnie jeździł, sprzedawał jakieś książeczki, też siedzi gdzieś tam.
Arian.
A, o, tak.
Arian.
Tak, też, też próbowali mnie wpuścić, też. Później y, tam y, z nim y, współdziałał Tadeusz.
No i tak jak słyszycie, tych wątków jest mnóstwo. Cieszę się, że ten pan do mnie zadzwonił. Rozmowa będzie, będzie nadal kontynuowana. Jeśli ktoś jest chętny, kolejny, co ma do przekazania jakieś informacje, to będę wdzięczna. Będę wszystko nagrywać za każdym razem. <clears throat> No i Zbyszek, jak ty się czujesz jako hrabia? Gdzie twój honor? Gdzie twój honor hrabiego? Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego.